Halo, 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 hi guys, cześć, siemano, z tej strony ChairSlayer The Pro, a dzisiaj sobie gramy w Five Nights at Freddy's. Kontynuujemy sobie z nocą czwartą, bo na tej otóż skończyliśmy tam ostatni odcinek. Też na tej ostatnio przegraliśmy, dosyć tutaj pod koniec, więc no trochę przyps. O, oczywiście jak film wam się spodoba, widzowie, możecie subskrybować, łapkać, no i komentować. A my tutaj jak to nam się na razie ładuje, to nie wiem coś tutaj... A dobra, nawet nie muszę tutaj was przetrzymywać, super. Dobra. Najważniejsze to jest cały czas patrzeć na Freddy'ego i czasami na Foxy'ego. Kurde, no. Dobra, tutaj dzwoni Phone Guy, niestety chyba go zmutować nie mogę, to w tym czasie nie może mam katar, bo czuję znowu, że mam zatkane zatoki. Poczekaj, szybko Freddy'ego sprawdzić. Dobra, Freddy na miejscu. W ogóle śmieszne jest to, że w FNAFie 1 tutaj są takie glitche, co nie, widzicie to pewnie, ja taki sobie odpaliłem u jakiegoś innego gościa filmik i on też miał te glitche takie wytyfy, wytyfy. Dobra, Freddy, Foxy, okej, obaj się mniej więcej ruszyli. Ważne, żeby tutaj do mnie nie przyszli. No, dzisiejszy plan na odcinek to jest przejść noc czwartek, dwa razy się nie uda, to albo kończę film, albo robię wam, albo gram dopóki nie przejdę nocy czwartej. No i sobie już poszła niestety nasza Chica Rita. Kurde, cały czas mylę ten kamerę z Foxym, że, bo tu jest. Ej, czy Freddy się trochę ruszył na tej kamerze, tak patrzy się w nią? Może, a... No dobra, może być i tak. Kurde, wiatek co tutaj wieje cały czas. Dobra, spojrzę się na Freddy'ego, na Foxy'ego. Niebezpiecznie jest już z tym Foxym, zaraz będzie biegł. A jak będzie biegł, to trzeba szybko zamknąć drzwi. Dobra, patrzymy na Freddy'ego. Czy dla pewności nikogo tutaj nie ma? Nie ma nikogo na razie, więc jest prosto. 13% pierwsza jem. Dosyć ładnie. O w ogóle... O, dobra, dobra. To co w każdym filmie, Freddy się nie ruszył, Chica już stoi pod drzwiami, czy się... Kurde, przepraszam. Szybko do FNAFa wracam. Kurde, czekaj. No nie, przegrałem już, ja to wiem. Papa. Szybko! Freddy już się pewnie ruszył z 500 razy. O, kurde, nie? Nie? No o kurde, no mówiłem, że się ruszy, bo kliknąłem oczywiście na drugi monitor. A jak klikam na drugi monitor, to ta gra jest na tyle mądra, żeby ten... Freddy, Freddy, tu jest Freddy, tu jest Foxy, na razie jest bezpiecznie, tutaj trzeba uważać i nie klikać w drugi monitor. Chayer, pamiętaj, nie klikaj w drugi monitor. Słyszałem, jak tutaj jeden animatronik się przemieścił gdzieś dalej, na Freddy'ego miałem spojrzeć. Cały czas chodzą lewo, prawo, lewo, prawo. Trzeba spojrzeć, czy nie ma tutaj tu albo tu. Na razie nie wiem.
Kurde, ktoś się przemieścił i kamerę mi popsuł, no way, no way. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Tutaj też, zaraz będzie pewnie druga jem. No nie no, pojawił się ten gościu na kamerze i teraz Fredziaka nie widać, no way, najgorzej. Fajnie jakby się szybko tutaj pojawił, Moniacz jakby sobie poszedł, Moniacz klacz, tak. No i kurde, znowu sobie poszedł i takie, weź zgaduj, czy on tutaj nam przeszkodzi, czy nie. Dobra, ale Freddy i Foxy na razie się nie ruszyli z miejsca, więc jak dla mnie to jest dosyć duży pozytyw. No, tutaj i ten. O, wiem, co mogę wspomnieć na dzisiejszym odcinku. Generalnie wczoraj sobie patrzyłem jakieś moje stare filmy z Isaaca, w sensie te pierwsze takie, co zaczynałem. I kurde, jak mi się komentarz zmienił tutaj na przestrzeni roku, że że w tamtych filmach normalnie tak gadałem cichym, spokojnym głosem. Dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's i będziemy sobie robić to oraz to. I potem jest taka pauza, jakieś 5 sekund, jak nic nie mówię. No i mniej więcej tak wyglądały te filmy, więc no trochę XD, trochę XD wyglądały, ale w sumie patrząc na to, że nawet jak były to moje pierwsze filmy z Isaaca, to i tak dosyć się sporo tam udzielałem. Jak na pierwsze filmy to bardzo dużo jak dla mnie. O kurde, Chica przeszła, no way. Fajnie bym dostał, nie wiem, w piątej nocy jumpscare od Bonniego albo tego. Albo od Freddy'ego, bo gdybym dostał od nich jumpscare, no to kurde widzowie, wiecie co? Miałem na miniaturkę idealną tutaj, mógłbym dać i byłoby super. W ogóle dzisiaj czuję, że oświetlenie na kamerze się... Okej. Okej, nie wiem, czy on tutaj zabierał prąd, pukając w drzwi. Nie jestem tego pewien, czy w tym FNAFie właśnie Foxy zabierał prąd, jak pukały drzwi, czy nie. Ale mamy, ej, trzecia AM, 52%, dosyć dobrze tutaj idzie. No, nie będę nikogo okłamywał, dosyć dobrze tu idzie. Kurde, mikrofon, który przestawiłem na dół, ale muszę się spojrzeć na tutaj te animatroniki. Ej, jak na czwartą noc jest zbyt spokojnie. O, chyba wreszcie ktoś pod drzwiami będzie, albo i nie. Dobra, sprawdźmy te dwie kamery. Jest dosyć bezpiecznie. Sprawdźmy tu, tu, tu i tu. Jest tylko Chica i tam chyba Bonnie stał, ale nie wiem, bo dosyć tutaj ciemna ta kamera była, więc nie wypowiem się. Widzowie, muszę sobie kupić w końcu, bo teraz są święta, w sumie już jak wy to oglądacie, to jest po świętach. To muszę sobie kupić lepszy ten wentylator do procesora, bo kurde, jak patrzyłem, ile stopni ma mój procesor? 100 stopni.
Rozumiecie, 100 stopni ma mój procesor, więc muszę sobie kupić ten chłodzenie do procka i wtedy będę zadowolony. Dobra, tu Chica sobie poszła. Kurde, stoi tam? Nie, nie stoi. To gasimy szybko światełko, patrzymy te dwie kamery i zaraz jak będzie czwarta AM, to myślę, że tak power nam starczy. Bo niech będzie zaraz ta czwarta AM. Dobra, szybko spojrzeć w tą kamerę i tą. Tu się pojawił Bonnie, więc tylko patrzymy Chikę, czy nie ma. Okej, pyk, pyk. Nie ma, szybka Chica, nie, nie ma Chiki. Dawaj mi, dobra, czwartą AM mamy, ale ja chcę już piątą AM, w sensie chyba przed chwilą skoczyła ta czwarta, ale nie jestem pewien. Szybko te dwa animatrony, sprawdzić lewo, prawo, a w sumie bardziej to na odwrót. I tutaj co chwilę zerkać na kamerę i jak słyszę kroki, to warto tutaj się zorientować w światłach, czy kogoś nie ma po lewo albo prawo. Dobra, jak będę mieć 15%, to jest dosyć duża szansa, że przejdę to. Dobra, szybko na Freddy'ego i Foxy'ego. Pamiętam, ja mówiłem to, że nie ogarniałem, jak działał Freddy, no śmieszne to było. Najlepsze jest to, że ja wybrałem wtedy jakiegoś darmowego FNAFa na telefon z jakiegoś... Co to było? Aptoide, tak to się nazywało. No, z jakiegoś Aptoide pobrałem. Kurde, Freddy! No nie, Freddy się ruszył, najgorzej. On chyba jest teraz na tej kamerze, ale ja nie jestem pewien, na których kamerach jest. Powinienem sobie sprawdzić na wiki. Poszedł sobie elegancko. Teraz na tą kamerę muszę patrzeć, w sensie nie wiem, czy na tej jest, czy nie. On jakby do tutaj piątej AM zostało mi jakieś 20%, no. To myślę, że byłoby dosyć tutaj good dla mnie. Quality of life, jak to można powiedzieć. Takie mody do Minecrafta są quality of life, które tam robią, że nie wiem, wprowadzają rzeczy, które powinny być w tej grze, a ich w sumie nie ma. No. Fajne są takie mody. Dobra, ja słyszę cały czas tą kuchnię. Ale piątą AM 22%. Jest dosyć dobrze. Czekaj, czy tutaj oczy zniknęły, jak się Chica pojawiła? Nie mam pojęcia. Nie mam całkowicie pojęcia, czy znikły te oczy. Kurde, dobra, tu jest Foxy. Ej, bo jak dotrę do piątej nocy, to kurde, dobry jestem w tą grę. Chica jest... Nie, Chica sobie odeszła, ale Bonnie przyszedł i na Boniacza tutaj trzeba strasznie uważać, żeby nas tutaj nie zmienił w pył, albo czekam, by nas bardziej zmienił w masę mięsną. O, to lepsze porównanie. Okej, szybko otwieramy, jak tutaj nie ma Bonniego. No i ten. W sumie lepiej, jakby mi się prąd zużył, bo jest dosyć duża szansa na to, że Że po prostu Freddy się pojawi i łatwo to wygramy. Kurde, aż mi się język zaczął plątać. O, a kolejnym plusem usunięcia tych strasznych szumów byłoby to, że moja jakość mikrofonu by się nawet polepszyła. Więc jeszcze muszę sobie kupić jakiś przedłużacz, w sensie nie przedłużacz, że listwę zasilającą, tylko przedłużacz, że mam taki, to jest od frontowego panelu obudowy USB i mam za krótki kabel właśnie w te... Jest! Jest! Mam właśnie za krótki kabel. Tam, pam, pam. Mam właśnie za krótki kabel i przydałby mi się jakieś, nie wiem, przedłużacz po prostu, no nie wiem, jak to można inaczej nazwać, który by łączył mi to z obudową, obudowę z płytą główną, no, coś takiego. Dobra, ja się szybko napiję wody, że jak tutaj się ładuje. Kurde, za szybko. Zdecydowanie za szybko, już pewnie Freddy się ruszył. O, jeszcze nie. Aż dziwnie, dziwne. Ej, jak się dzisiaj by udało przejść noc piątą, byłem dosyć zadowolony. Kurde, nie wiem dlaczego, ale gram w FNAFa, to ja zauważam. Kurde, o. Bo to, co jest? Freddy do mnie gada, nie Phone Guy. Phone Guy, co się z tobą stało? Kurde, za dużo energii zużyłem. Kurde, ile jumpscarów. Damn, damn, damn. Kurde, chyba kogoś tam napadli. U Phone Guy'a. Tak mi się zdaje. Ej, słuchajcie teraz. Dobra, słuchajcie, jak oni chodzą, po prostu chyba troszeczkę ciszej. Dobra, tak może być, tak może być. Ja wiem, że jest jeszcze jakaś taktyka, żeby tego Freddy'ego po prostu się nie patrzeć na niego na pierwszej kamerze, tylko od drugiej zacząć, ale to chyba jest głupie. No, tak mi się zdaje. Ej, fajnie jakbym dostał jumpscare Bonniego, no, jumpscare Bonniego wydaje mi się, że byłby fajny. Czuję, że kamerka jest trochę za wysoko, bo ja zazwyczaj nie siedzę prosto na krześle. Już się ruszył? Kurde, już się ruszył, za mało na niego patrzyłem. Nie, to raczej będzie przegrane, jak jest 12 AM, a on mi się ruszy, bo jestem taki mało spostrzegawczy. Jestem bardziej taki akustyczny. No, niestety, niestety tutaj zrąbałem to, ale... O, dobra. Okej, ruszam chyba po lewo albo po prawo. To jest pierwsza IM 85 powera. Okej, dosyć dobrze jest. Z tym powerem. Patrzę się w razie czego tutaj te drzwi co chwila. Tak szczerze, to jest dobra taktyka, żeby patrzeć na Freddy'ego, Foxy'ego, a potem te drzwi tak co chwilę obczajać. Pyk, pyk, pyk. Czekamy sobie chwilę, obczajamy tu, obczajamy tu, nie ma tu, ani tu i teraz tak. I czekamy chwilę, żeby nam się prąd nie zużył. Mamy Chikę. Czekamy chwilę, dobra, patrzymy na Freddy'ego, elegancko. Tu nie ma, Chikę sobie pewnie, nie, stoi nadal.
Foxy już tutaj chce nam uciec. Chica, Chica, Chica sobie poszła. Okej. On będzie biegł. Dobra, uderzył, spoko. Patrzymy na Freddy'ego, bo zaraz zniknie. I tutaj trzeba tak grać dosyć ostrożnie. Kurde, nie, nie to, nie to. Ja nie wiem, czy ten Foxy zabiera prąd, czy nie, czy po prostu na razie tyle mi mało zabrał, albo w ogóle mi jeszcze nie zabrał powera, że na to nie zwróciłem uwagi. Może być i tak zarówno. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobra, patrzymy. Lewo, prawo, prawo, lewo znaczy się, przepraszam. Nie, nie, nie. O! Jak się nie skupiam. Ej, Bonnie był tym razem. Wcześniej też był Bonnie. Damn. Dobra, słyszałem kroki, kroki, jak tutaj ktoś szedł. Druga IM 67 Powera. W sumie FNAF 1 jest proste, jak się zna mechaniki, jak tak teraz patrzę. Okej, patrzymy. Freddy, Foxy, czekamy sobie chwilę, tu, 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 tu. Światła, kamery można sprawdzić, drugie światło. Słyszałem krok, więc od razu sprawdzamy drugie drzwi. Cały czas ktoś chodzi, chodzi. Szybko sprawdzić to, to. No i jej, o! Akurat Chica się pojawiła, super. Nie wiedziałem, że jak się świeci cały czas światem, to Chica ci może się pojawić, jak po prostu tak świeci, świecisz. Myślałem, że nie ma takiej mechaniki. Weź sobie pójdź, Chico. Będę tobie bardzo wdzięczny, jak sobie pójdziesz. No, na razie sobie nie idzie, kurde. Żebym miał te 50% chociaż na... Do trzeciej. To będę dosyć zadowolony. Czekamy, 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 Chica sobie nie idzie. Bo oni sobie tam gdzieś łazi, ale miałem na niego totalnie wywalone. To Chica, co stoi mi cały czas pod drzwiami, to jest dosyć wkurzająca. Bonnie czy Chica sobie poszła? Nie, żadni. Myk, myk. No nie, kiedy sobie oni obaj pójdą? Możecie sobie pójść. Prąd mi zużywacie. Nie, nie. Dobra. Nie, no Bonnie sobie nadal nie poszedł. Okej, Foxy za niedługo będzie biegł. Mamy trzecią AM 44 powera. Nie wiem, czy nam się uda to wygrać. Jak ten Bonnie tutaj tak przyszedł i stoi cały czas. Jakby oni przychodzili ci na chwilę i od razu sobie poszli, to wydaje mi się, że to by było lepsze. Poszedł sobie, poszedł sobie. Szybko tu sprawdzić. Elegancko obczaić kamery, lewo, prawo, nosek. Okej. Tu patrzymy, tu patrzymy. Okej. Tu na razie nic, lewo, prawo. O, teraz dobrze powiedziałem, bo zacząłem od lewej strony. Dobra, to prawo, lewo. Patrzymy znowu kamery. Kurde, zbyt się skupiam na tej grze teraz, więc mój komentarz trochę cierpi. Kurde, fajnie jakbym miał chociaż 30 powera na tą czwartą AM.
No, wydaje mi się, że 30 powera na czwartą AM byłoby dosyć wystarczające. Dobra, ja też za często patrzę te światła. Możemy chwilę poczekać z Foxym, ale ja go odpalę od razu. Kurde, ile mi powera zabrał. Nie, to się chyba nie uda. Za dużo powera mi zabrał. Teraz, jeśli nam się uda, tylko pod jednym warunkiem. Czekaj, Chica była dosyć daleko, więc na razie jej nie patrzę. Nie, jak mamy dopiero trzecią AM, a 23%, to my musimy tak grać ostrożnie, że ja nie wiem. Szybko Fredziaka patrzymy. Czwarta AM 22%. Nie, musiałbym zużyć max, ale to max jakieś 13-14%, żeby mieć szansę na przeżycie. Chica sobie poszła i mieć bardzo dobre RNG dzisiaj. Ale wątpię, że dzisiaj dobre RNG będę miał. Szybko sprawdzić te kamery. Czekamy. Czekamy teraz chwilę. Najgorsze jest to, że jak słyszę kroki, to od razu chcę klikać w drzwi, bo ja nie patrzę w kamery. Dobrze, że ten Freddy się nie rusza. Okej. Kurde, aż się trochę panikę we mnie wzbudził ten Bonnie, co się zjawił. Proszę, pójdź sobie jak najszybciej. Dziękuję, dziękuję ci bardzo serdecznie, ale nie no, Chica się od razu zrespiła i Foxy co tutaj planuje na mnie zamach. Pójdź sobie, Chico, proszę. Weź sobie pójdź szybko. Dobra, liczę. Jak Bonnie stoi na tej kamerze, to nie muszę. Pójdź sobie, Chica, proszę. No nie. Ryzykuję, nie klikam w tą kamerę. Dobra, raz kliknę. No pójdź sobie. Nie, już nawet na Freddy'ego nam się nie opłaca patrzeć. Nie, nie, opłaca nam się po prostu czekać, czekać. Nie, dobra, nic nie robię, mam nadzieję, że mnie nic nie jumpscaruje teraz. Proszę, niech mnie nic nie jumpscaruje, to jeszcze może będę mieć szansę, jak Freddy zagra długą pieśń. No i dobra. Można kliknąć nosek? Można. Jeśli będziemy mieli szczęście, w co wątpię, bo trochę, ej, ale było blisko, jak mój pierwszy raz na piątą noc. Nie, jak już od razu jest, nie, przegrane, przegrane. A kurde, będzie jumpscare Freddy'ego. Ty, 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 tam, pam, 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 pa, pam. Ta, ty, tam. Tam, tam, tam. Nie, nie. Jakby... Nie, przegraliśmy to.
A! Kurde, krzykłem aż. Widzowie, to będzie na tyle. Następny odcinek to przechodzę noc piątą. I tylko piątą. Raczej nie będziemy próbować Custom Nightów w następnym odcinku. Ale będzie prawdopodobnie, jak przejdę piątą noc, to w odcinku, w którym przejdę piątą noc, to po nim będzie odcinek właśnie jak tutaj będę starał się próbować przejść jakby 4 na 20, ale nie obiecuję, że przejdę. W sensie, jeśli to będzie tak jak teraz, no to raczej to nie będzie za trudne, ale nie obiecuję, że przejdę 4 na 20. Dobra, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, widzowie. Bye, czekaj, bye go, nie. Bye guys i do następnego. Pa, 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 pa.